Dziś znów macałem krzesło. Poza tym gramy teraz niespalonym brandem. Owłosiona małpa dwoiła się i troiła, ale i tak przegrała z naszym płonącym konarem. Następnie pomogłem bratu rozpalić jego konar. Kosztowało mnie to jednak krótkotrwałą impotencję. Na szczęście kolega wyciągnął pomocną dłoń. Chciałem pochwalić się przystojniakowi, ale on był zajęty rozmową z koleżanką, więc podbiłem do Blond Jinx. A tu możemy poobserwować debila naczelnego w naturalnym środowisku. Byłem tak sfrustrowany jego zachowaniem, że musiałem wyrzucić to wszystko z siebie na niechętną Blond Jinx. Tak się podekscytowałem, że mój konar wręcz eksplodował płomieniami, co pozwoliło mi spalić każdego biedaka bez P C grającego w tę grę, a nie w coś dobrego. Nabawiłem się przez to nadmiernej płonności i niestety dlatego podjąłem się ryzykownej walki, w której prawie zabiły mnie karły. Znowuż chciałem pochwalić się mym konarem, jednak kolega z pracy pokazał, że płonie mu całe jebane ognisko. Jedyne co zrobiłem to skasowałem dwa fragi. Poczuwszy, że coś tu śmierdoli, poszedłem sprawdzić, czy wrogowie nie robią lorda. Oczywiście miałem rację, więc udowodniłem im, że nie lord taki wielki jak mój potężny konar i zgarnąłem szybkiego oraz łatwego tripla. Chcąc trochę ostudzić atmosferę, zmieniłem postać na potężnego cud chłopca i jego miecz Kasię. Tutaj możemy zobaczyć, dlaczego przyjemnie gra się na debili. Debil naczelny beta dalej nie przestaje mnie zaskakiwać. Wbija się we mnie i w mój miecz Kasię, mimo iż ulubionym zajęciem Kasi jest obijanie ludziom ryjów. Buu. Przestraszyłem cię, nieprawdaż? Ją przestraszyłem na pewno, bo ucieknie. A tu przestraszyłem sam siebie i to tak mocno, że aż ten jeden H P, co mi został, zesrał się ze strachu. Tym razem postanowiłem pobawić się w starego zboka w krzaku. Debil naczelny beta i jego leśna szmata myśleli, że mogą tak po prostu stać na mojej linii. Niedoczekanie. Blond Jinx próbowała być użyteczna, jednak zapomniała, że Kasia ma zamiar naprostować jej blond kitę.
Tutaj mamy szybkie rachciach, mój ult wypierdoli wam. A tutaj typowe, jestem tankiem, więc mogę robić co chcę L M A O. Na koniec kolega z płonącym ogniskiem znowu postanowił przypadkowo być zajebistym.